piętnastego i szesnastego kwietnia w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim zostanie przeprowadzony trzydziesty piąty Wojewódzki Konkurs Ludowe Obrzędy i Zwyczaje. Jego głównym celem jest ochrona i popularyzacja tradycyjnego folkloru, a w szczególności autentycznych obrzędów i zwyczajów. Wojewódzki Konkurs Ludowe Obrzędy i Zwyczaje to jedna z najstarszych imprez związanych z folklorem na terenie Polski. Zbliża się jego trzydziesta piąta edycja. Gospodarzem konkursu już po raz ósmy będzie Sędziszowski Dom Kultury.
W tym roku właśnie jest taka uwaga, bo przenosimy termin realizacji tego konkursu z racji tego, że wracamy po przedpandemiczną datę, dlatego że była pandemia, były różne niedogodne sytuacje, więc przenieśliśmy to na wrzesień. Teraz wracamy już do stałego terminu, czyli kwiecień i w tym roku piętnastego szesnastego kwietnia trzydziesty piąty, trzydziesty piąty Wojewódzki Konkurs Ludowe Obrzędy i Zwyczaje.
Zgłoszenia zespołów przyjmowane są do trzydziestego pierwszego marca.
Trzeba wypełnić kartę zgłoszenia, którą należy albo mailowo, albo drogą pocztową wysłać do Wojewódzkiego Domu Kultury. W regulaminie są wszystkie dane, które, które można po prostu zajrzeć i, i, i wypełnić i wysłać.
Podczas konkursu grupy przedstawiają obrzędy i zwyczaje ludowe, na przykład te związane z narodzinami dziecka, chrzcinami, weselem, pogrzebem, cyklem prac na roli, a także widowiska dotyczące świąt. W konkursie przewidziane są nagrody finansowe. Regulamin, karta zgłoszenia oraz szczegółowe informacje dostępne są na stronie internetowej Sędziszowskiego Domu Kultury pod adresem w w w kropka m g o k s kropka p l.